Jak usunąć negatywny komentarz na Allegro? Pawle, czy ty mógłbyś tutaj coś powiedzieć na ten temat?
Pewnie. Zawsze warto przy takim wystawionym komentarzu zadzwonić do osoby, ponieważ często może się okazać, że to po prostu jest jakiś mała rzecz, którą możemy szybko poprawić, jak na przykład to, że nie było instrukcji w środku. Zawsze jeżeli chodzi o instrukcję, to jeżeli my mieliśmy takie coś, pisaliśmy do hurtowni, hurtownia nam wysyłała w DPD, dostawał klient instrukcję i tak naprawdę komentarz został już anulowany.
Tak, czyli prosta komunikacja z klientem przez telefon.
Więc
Z tym, że tu trzeba też uważać, że warto, jak się komunikujemy, mieć na mailach te rzeczy, prawda? Czyli nawet jak dzwonimy do klienta, to lepiej jest zwykle zadzwonić, bo ludzie są bardziej przyjaźni wtedy i tak jest łatwiej skrócić ten dystans. Natomiast po takim telefonie to warto wysłać maila z potwierdzeniem tego, co było ustalone w rozmowie telefonicznej. To tak, żeby mieć to jednak na piśmie.
A ja bym nawet tutaj poszedł o krok dalej i nawet niekoniecznie, że wysłać maila, tylko skontaktować się, bo najprawdopodobniej ten klient, jeżeli nawet nie zadawał jakiegoś pytania konkretnego przez zadaj pytanie sprzedającemu, to ma możliwe, że będzie możliwość jakby odpowiedzenia mu w jego konwersacji, którą mamy przez Allegro. Dlaczego? Ponieważ wtedy mamy podkładkę na to, że komunikowaliśmy się z tym klientem i że na przykład coś zostało wystawione jakby niezgodnie z etyką, nazwijmy to, tak? Dlaczego mówię tutaj o etyce? Ponieważ też spotkałem się kilka razy z czymś takim, że po prostu klient próbował coś wymusić. Wiecie, czasami to jest na takiej zasadzie, że ktoś kupi jakiś produkt, coś mu się nie spodoba, a pomimo tego wszystko jest ok, wystawi negatyw i mówi, no dogadajmy się, to daj mi pan 50 zł zniżki. I wiecie, to jest ewidentne po prostu chamstwo, to tak nie ma co tak jakby akceptować, nie powinna być akceptacja na tego typu zachowanie, bo jest to po prostu coś na zasadzie wymuszenia. I też powiem szczerze, że nawet jeżeli widać, że jest do czynienia, że mamy do czynienia z tego typu klientem, który ewidentnie kręci, który ewidentnie chce coś wymusić, który szuka po prostu coś ponad prawo, to lepiej już sobie zostawić ten negatyw, żyć z nim, niż po prostu być, niż po prostu później żałować, że się uległo w tym wypadku. Tutaj warto też jeszcze może nawiązać do tego, że często jeżeli prowadzimy komunikację mailową z danym klientem, to on może być taki trochę chojrak, tak? I to, co Michał powiedział, warto jest spróbować zadzwonić, bo wtedy zwykle ci ludzie miękną, ponieważ słyszą drugą osobę po drugiej stronie. I chodzi o to, że większość ludzi będzie chciało się dogadać, ponieważ zrozummy, o co chodzi. Klient wystawia negatywa, ponieważ coś mu się nie spodobało. Jeżeli jesteś nastawiony prokliencko, to po prostu dopytaj, co jest nie tak, jak możesz naprawić daną sytuację i wtedy dosłownie w 90% tego negatywa udaje się usunąć.
Tak jest. Pamiętajmy, że ludzie generalnie starają się być mili, uprzejmi i kulturalni. No, zakładamy przynajmniej taką wersję. I tak to bardzo często jest. No po prostu jeśli, słuchajcie, mi się też zdarza, że ja czasami, znaczy ja nie wystawiam negatywów jakoś, ale czasami jestem powiedzmy średnio zadowolony z zakupu i nie wystawiam wtedy pozytywa, tak? I że teoretycznie gdybym otrzymał jakiś kontakt mailowy, pewnie bym zignorował, ale gdyby ktoś już tam zadzwonił do mnie i zapytał, czy jest coś, co mogą poprawić, to bym powiedział. No bo wtedy bym, jakby dla mnie to jest taki, wiecie, no mail leci automatycznie, nie? Więc jakby każdy się spodziewa też tego, a jednak ten dodatkowy czynnik, że ktoś zapyta, czy wszystko w porządku, czy możemy coś poprawić, to jest zawsze taki dodatkowy punkt. Natomiast przy sytuacji właśnie negatywnej to jest zdecydowanie bardzo ważne, że jeśli klient jest na tyle zdeterminowany, że coś mu się nie podoba albo coś nie zagrało ewidentnie i możemy wykonać ten telefon i wyjaśnić sytuację, to bardzo często się to udaje. I nie ma też powodu się jakby stresować z drugiej strony, że ktoś mi wystawił negatywa, to już na pewno jest wściekły i nie będzie chciał ze mną rozmawiać. No w najgorszym wypadku nie odbierze telefonu, prawda? I już. Także
To wtedy warto napisać SMS-a. Pamiętajcie, że jakby najmocniejszym takim środkiem jakby komunikacji takim bezpośrednim jest właśnie telefon, później SMS, a później dopiero mail, czy właśnie kontakt poprzez Allegro, tak? Ponieważ jakby klient się bardziej spodziewa maila niż telefonu wtedy.
tak. Natomiast właśnie ta komunikacja przez komunikator Allegro też jest dobra, prawda? Bo to zostawia ślad, który jest widoczny również dla Allegro, więc potem w przypadku jakichś odwołania, dyskusji, rozmowy mamy dokumentację w ich systemie.
Tak.
To też jest bardzo mocna rzecz. I te rzeczy warto dokumentować, dlatego że jeśli właśnie natrafilibyśmy na taką sytuację takiego jakiegoś klienta, który próbuje jakoś nieładnie się zachować, to ta dokumentacja wtedy też jest przydatna, że mamy dowód na to, że klient, prawda, wykonuje jakieś dziwaczne ruchy i wtedy jest to coś, co można pokazać, gdzieś przedstawić. Także to jest to. Da się to zrobić. Usunięcie negatywa jest możliwe.
Tak jest.
Wiele razy nam się to udawało. Ważne jest to, żeby po prostu dbać o to, żeby mieć dużo pozytywnych komentarzy. I są na to też sposoby oczywiście, o których tutaj nie będziemy mówili, ale są na to sposoby, żeby mieć dużo pozytywnych komentarzy i to nas zabezpiecza najlepiej przed negatywami. I wtedy jeden...
Bo wtedy jeden negatyw nie rujnuje na przykład ci tego, że stracisz smarta, bo trzeba mieć 98% pozytywnych komentarzy, czyli teoretycznie na każde 50 pozytywów możesz mieć jeden negatyw, nazwijmy tak, żeby wciąż utrzymać status smarta i wtedy tak naprawdę nie masz takiego ciśnienia, że jeżeli klient należy do tych niekulturalnych, to żeby za wszelką cenę tego negatywa usunąć.
Tak. Tak. Dokładnie, bo jeśli masz mało pozytywnych komentarzy i faktycznie jesteś na skraju, że ten jeden negatyw może spowodować, że stracisz smarta, no to wtedy jesteś w dużo gorszej psychicznej sytuacji, możesz się czuć dużo bardziej pod presją, żeby ulec jakiemuś takiemu dziwnemu szantażowi, prawda? Ale powiedzmy też, to są sytuacje naprawdę ekstremalne, tak? To się tak rzadko zdarza, że po prostu Wiecie, na tysiące sprzedaży to się zdarzy tam raz, dwa. Także to nie jest coś, czym trzeba się jakoś przejmować, żeby się tego bać. To po prostu czasem się zdarza. To jest część biznesu, że niektórzy klienci, niektórzy kontrahenci no są nie najprzyjemniejsi do współpracy. To po prostu się zdarza. To trzeba przeżyć, to trzeba wziąć na klatę i iść dalej.
Tak jest.
Czyli co, mamy to, jak usunąć negatywny komentarz. Mam nadzieję, że to wyjaśnię. Jeśli wam się podoba, to oczywiście dajcie znać, że wam się podoba i będziemy przygotowywali też kolejne odpowiedzi tego typu. Dzięki wielkie.
Tak jest.
Ahoj.